Cześć, cześć. Mam dla Ciebie mieszkanie w Jeleniej Górze na Malinniku, na pierwszym piętrze. Mieszkanie w nowoczesnym budynku z ogrzewaniem gazowym z kotłowni budynkowej, z garażem podziemnym dla Twojego samochodu, z siłownią dla mieszkańców oraz komórką lokatorską. Mieszkanie jest przestronne. Posiada cztery pokoje, w tym salon z wyjściem na dwudziestosześciometrowy taras, miejsce do pracy z widokiem na ogrodzoną posesję, na której mogą bawić się Twoje dzieci. Piękna sielska okolica. Dzwoń do mnie.